Witajcie. Dzisiaj filmik, w którym pokażę Wam mój sposób na podlewanie i jednoczesne nawożenie tych oto tutaj grządek. Jak wiecie, ten basen naprawiałem, ale tutaj mam analogiczny pomysł, ale chyba troszkę prostszy. No i też pozwalający na nawożenie roślin. No mianowicie będę podlewał z beczki. No i tutaj, jak oglądaliście shorty, mam rozrobiony obornik suszony, taki, który można sobie kupić w markecie. No pewnie granulowany też można tak zrobić, a z naturalnym byłoby najprościej. No jak widzicie, kilka takich pojemników, one mają tutaj 350 gram, więc pewnie 350 ml pojemności. Tak mniej więcej. Więc nie wiem, ile mogę do tej beczki dać, która ma 200 litrów. Zresztą tutaj też ciężko powiedzieć w tej niebieskiej, jakie to stężenie jest, no bo tego obornika nie było jakoś bardzo dużo. No ale raczej będę robił podlewanie takie z bardzo niskim stężeniem. Zobaczymy, ile wejdzie. Nawet nie ma co przesadzać, jakby zabrakło, to sobie dodam. No, będziemy wodę pompować taką oto zatapialną pompą. Niech ona sobie idzie tutaj do dna. O. I za chwilę powinniśmy tutaj mieć w wężu wodę. No zapach już czuję tutaj taki dość intensywny. No i chwilę pompa potrzebowała, żeby wąż wypełnić na nowo wodą. No ja tutaj sobie podleję przede wszystkim borówki. One potrzebują bardzo dużo wody. I też lubią być regularnie podlewane. O, tutaj widzicie tą, co podlewam. No, taka dosyć zmarnowana jest. No te pozostałe, no to są te kanadyjskie, niskie, one słabo rosną. No tutaj już amerykańskie. No to stanowisko też takie idealne nie jest. No i był jeden sezon, w którym no z tym podlewaniem za dobrze, za często nie podlewałem i też trochę zmarnowały się te krzewy. No ale w zeszłym sezonie już podlewałem regularnie. W tym też zamierzam w miarę regularnie podlewać te tutaj wszystkie krzewy. No warzywa, drzewka również. No i też taką niewielką ilością nawozu.
No i taka metoda z beczki może okazać się fajna, bo po prostu sobie będę mógł dodawać do tej beczki nawozy takie, jakie będę sobie chciał. No jak brać wodę bezpośrednio z pompy, no to niestety takiej dogodności, żeby te nawozy sobie tutaj dobrać, nie mamy. No tutaj jak widzicie, też tym obornikiem rozrobionym podleję sobie czosnki. No muszę się przejść i tego węża tutaj trochę ogarnąć. No to niestety największy problem z nim może być. No i widzicie kolejny plus podwyższonych grządek, że tak łatwo nie zniszczymy na przykład wężem ogrodowym sobie tych upraw, no bo się wszystko zahaczy o beton. No tutaj czeka mnie pielenie tych grządek. Miałem w nie coś wysiewać, ale chyba w tym roku nie będę nic tutaj siał i bezpośrednio jakieś papryki, pomidory, tego typu rzeczy powsadzam. No może te fasole posieję, fasole szparagowe. No jakaś końcówka jeszcze by się do tego węża pewnie przydała. No ale u mnie to podlewanie to taka partyzantka, jak widzicie. No tutaj niestety wody nie mam dociągniętej. Będę musiał się zebrać i tutaj jakąś studnię zrobić. O, i znowu wąż się zblokował. No ale niestety, zobaczcie, 200 litrów i to idzie raz, dwa, chociaż nie mam pewności, czy ta beczka ma 200 litrów. Może mniej. Więc takie podlewanie. No te pompy są wydajne, więc nie ma się co dziwić, że tak szybko to wszystko tutaj schodzi. No to przynajmniej te czosnki podlejmy, żeby troszeczkę tego obornika dostały.
No i mam nadzieję, że w tym roku fajne zbiory będą. No tutaj grządki są fajnie, fajnie przygotowane do uprawy. Tylko właśnie ten perz najgorzej mi tutaj wchodzi. Już za bardzo pomysłu nie mam, jak sobie z nim poradzić. No bo niestety, niestety wyrasta dość intensywnie. Oj, na koniec jakieś tutaj zioła. Już tam za dużo tej wody z tym obornikiem pewnie nie zostało. Tutaj rabarbar, też niedawno sadzony. Oj, tutaj takie też to są niskie borówki, ale tutaj mają chyba lepsze miejsce. No może poza tą, co teraz podlewam, ale ta ładnie urosła. No i ta ładnie wygląda. Oj, koniec mamy. Koniec już wody w tej beczce. No ja tutaj mogę sobie dociągnąć węża i dolać tej wody, ale to też jest trochę roboty, bo to muszę aż tam za stodołą z domu prowadzić. No a te pompy zatapialne są o tyle dobre, że do samego dna jest w stanie niemalże do dna wyciągnąć tą wodę. No i teraz chyba wiem, w jaki sposób ten basen zniszczyłem. Bo ja wrzucałem tą pompę do tego basenu i zobaczcie, tutaj ma dosyć ostre te plastikowe rogi. No i właśnie możliwe, że tą podstawą ten basen podziurawiłem. No to jeszcze do mojego źródła wody tutaj z tyłu zajrzyjmy, no bo tutaj zrobiłem trochę zmian. No to kolejna aktualizacja tego systemu nawadniania zrobionego z basenu kąpielowego. No jak to już mówiłem nieraz, jest problem z uzupełnieniem go wodą. No ja wodę chcę używać naturalną z tego bajora, swoją własną. Używam do tego pompy zatapialnej. No jest tam w ostatnim zagłębieniu. No i też Wam mówiłem na ostatnim filmie w tym temacie, że tutaj planuję troszeczkę to bajoro przebudować.
No bo ono kiedyś było tak pomyślane, że po prostu były cztery takie doły w kątach tego bajora. No i tutaj się wrzucało różne oborniki, nieoborniki, to służyło do podlewania pomidorów. No ja teraz chcę to przerobić, że na taki stan, żeby też łatwo było potem tutaj dać folię albo inne wykończenie dna i można byłoby zrobić z tego oczko wodne. No zobaczcie, jak tutaj szybko woda schodzi. No i niestety, zobaczcie, taka breja, błoto niemalże zostaje. Tutaj też było takie zagłębienie, ale to już jest tak zębem czasu najbardziej zniwelowane. A te tak w miarę odnowiłem, żeby wodę z nich pobierać. No ale przyszedł czas, żeby to troszeczkę rozkopać, oczywiście szpadlem ręcznym. Polecam jako taka darmowa i wymagająca siłownia. Trochę tej ziemi już przewaliłem. I po prostu po środku chcę zrobić taki okrąg tutaj, zagłębienie. Tą skarpę tutaj będę musiał zniwelować. No a brzegi bym chciał, żeby były takie tutaj półki bardziej porobione pod tymi bambusami. No zresztą wokoło, żeby po prostu ta najgłębsza część była tylko i wyłącznie po środku, nie po brzegach. I mam nadzieję, że tutaj no, uda się w miarę fajnie wyprofilować to wszystko. Tutaj woda nachodzi, na razie jeszcze brudna, ale tutaj się wyklaruje do takiej najczystszej z tych wszystkich. No bo jak leżą jakieś odpady roślin, tak jak tutaj, no to ta woda się taka herbaciana robi. Zarasta rzęsą. No jak widzicie, tutaj też zielsko już zaczyna startować. Więc najwyższa pora, żeby tutaj, jeżeli mam coś robić, no to teraz. Ewentualnie zimą, jak będzie taki niski poziom wody. Bo generalnie na wiosnę tak niskiego poziomu tutaj to nie pamiętam. Zawsze było tak, że no nawet tak tutaj to wzniesienie było pod wodą, więc można powiedzieć, że spokojnie stan wody pół metra, nawet więcej był wyższy. No ale cóż tutaj można zrobić? Nad pogodą władzy się nie ma. No jeżeli uda się tutaj właśnie po środku to zagłębienie, w którym zbiera się woda, żeby po prostu miało większą powierzchnię, no to i ta pompa będzie mogła tutaj dłużej pracować w tym czasie, gdy to jeszcze będzie bajorem, a nie oczkiem wodnym.
No i na koniec węża podpinamy na odwrót, czyli tutaj w beczce będzie wylot. Tutaj tak blokuję, nie wsadzam do dna, bo jak wyłączę pompę, to by wyssało na zasadzie syfona całą wodę z powrotem do tych bajor. No, pompę już mam podpiętą do prądu. No i zobaczymy. No, ta wstawka z tym, co tutaj kopałem, była robiona jakieś 2 godziny temu. Fajnie wody tutaj troszkę naszło. No i zobaczmy, jak to stąd będzie ten pobór wody wyglądał. No i w ogóle ile tutaj tej wody jest. Troszkę naszło i wygląda na taką w miarę czystą. O, mamy tutaj zagięcie. I co? I leci powoli ta woda. No beczkę może uda się wypełnić, bo jest wielokrotnie mniejsza niż ten basen. No a z basenem, jak mówiłem, na ostatnim filmie go kleiłem. No i tak naprawdę wszystkie dziury, no to tutaj na tym obszarze były. No dokładnie tutaj w to miejsce wrzucałem tą pompę. Więc jestem niemal pewien, że większość tych dziur tą pompą zrobiłem. No jedną zrobiłem wcześniej, jak rozkładałem ten basen, no to niestety jednego kijka nie zauważyłem. I na samym starcie tam jedna dziura powstała, ale przez nią woda nie wyciekała. No a w zeszłym sezonie no musiałem podziurawić ten basen tą pompą właśnie. O, zobaczcie, woda zupełnie innego koloru, taka bardziej piaskowa. No trochę piasku w tej beczce będzie, ale to najwyżej się wypłuka. No jak to się napełnia, to jeszcze o pomysłach opowiem chwilę. No bo w sumie miałem taki pomysł, żeby taką ramę zrobić z węża albo z rurek PCV na wielkość tej grządki, no bo w sumie mam wszystkie na taki sam rozmiar robione. No i tak, żeby do środka z każdej strony woda wlatywała. No jedno wejście na węża ogrodowego i w sumie bym takim czymś mógł każdą z tych grządek podlewać. No może ciężko byłoby przekładać z jednej do drugiej, jak tutaj już rośliny by były rozrośnięte. Więc może bardziej, nie wiem, jakieś coś takiego w kształcie wideł, żeby po prostu tak dwa Dwa przewody tak szły i w obie strony rozlewały wodę. I wtedy by można było idealnie te grządki tutaj podlewać. Albo nawet zrobić tyle, ile tych grządek jest i na stałe coś takiego zamontować. I to już byłby taki wstęp do automatycznego podlewania tych grządek. No bo z podlewaniem trochę roboty w takim ogrodzie jest. Więc taki pomysł, no ewentualnie jakbym jeszcze kiedyś szklarnię zrobił, a myślałem, żeby właśnie tutaj robić, no to to samo też by właśnie takie automatyczne podlewanie było. No pod krzewy to już też można byłoby zrobić takie na stałe. Są i do kupienia zestawy gotowe i takie automatyczne podlewanie w miarę łatwo da się zrobić, tylko wiadomo, trzeba mieć czystszą wodę. No czymś takim raczej nie powinniśmy podlewać. O, tutaj widzę, że woda chyba się skończyła. <clears throat> No i to jest właśnie w tym sezonie największy problem, że no ta woda to na chwilę starcza. No i niestety muszę tutaj miejsce, z którego pobieram tą wodę, co chwila zmieniać. No bo tutaj wszędzie, zobaczcie, no tej wody, no odkąd napełniałem ten duży basen, jeszcze nie naszło. Tutaj tego węża zapasu nie ma za dużo. No tam trochę jeszcze jest. Więc może jeszcze trochę będę mógł. O, trochę będę mógł dobrać tej wody. No ale widzicie, tutaj już brudniejsza ta woda. No ale to wszystko opadnie na dno. No i dopóki podlewam bez jakiejś skomplikowanej końcówki, no to ta woda może być brudna. Gorzej właśnie jakby przyszło do właśnie przez jakąś końcówkę taką drobniejszą przepuścić tą wodę, no bo wtedy zapewne by się zapchała. No i zobaczcie, teraz pompa z węża ściąga wodę. No i w tym wężu dość sporo tej wody. No muszę połączyć tutaj te dołki wszystkie w jeden, żeby tej wody tutaj po prostu więcej się nazbierało, więc może jeszcze dzisiaj do tego się przekopię. Na więcej nie liczę.
To jeszcze taka dogrywka na koniec dnia. No zobaczcie, tutaj tą główną skarpę fajnie rozkopałem. Tutaj rzucam część ziemi, żeby tutaj takie podwyższenie zrobić. To też rozkopałem już do takiej finalnej głębokości. No i tędy mam nadzieję połączyć z tamtą dziurą i z tą. No taki trójkąt jak powstanie, to będzie już fajna powierzchnia wody. No i myślę, że tą pompą będzie można trochę dłużej to wybierać. O ile oczywiście poziom się utrzyma. A tutaj zobaczcie, jakie artefakty przeróżne znalazłem. To chyba z jakiegoś słupa telefonicznego. Kiedyś pamiętam, że takie były ceramiczne elementy, żeby drut metalowych elementów słupa nie dotykał. No i butelek dużo, jakieś folie, tam jakiś kawałek buta i drewno. Zobaczcie, co ciekawe, to drewno tutaj leży kupę lat, a ta deska, kawałek taki w ogóle nie rozłożony. Więc można powiedzieć, że takie bajoro zabagnione, tutaj trwa rozkład beztlenowy, to może było nawet czymś impregnowane i się fajnie zachowało. Tutaj deska też w miarę fajnie. O, tutaj nawet widać to czarne, to w tym miejscu obskrobałem szpadlem wykopując. No i takie drewniane patyki, no też w miarę dobrze zachowane. No to wszystko może mieć i po kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Tak więc na koniec dnia jeszcze rzut oka, jak to wszystko wygląda, tak archiwalnie. No i mam nadzieję, że bajoro uda się jakoś fajnie zreaktywować. No i oczywiście kąpiel po czymś takim, bo cały czarny jestem. No a tymczasem już pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych filmach.